Północ Polski szykuje się na falę kulminacyjną. Państwa podczas powodzi nie było. Dramatyczne relacje mieszkańców. Tusk o ofiarach powodzi i dezinformacji w sieci.
Pola są zniszczone. Wierzchnia warstwa gleby została zmyta i zostało samo podłoże kamieniste. Niektóre pola są zdewastowane i odbudowa tych pól to, to będą lata, o ile da się je odbudować.
Czesław Siekierski wesprze rolnika, z którym w sądzie wygrali sąsiedzi. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej poinformował o godzinie piątej, że na Górnej Odrze i jej dopływach widoczna jest tendencja spadkowa, a liczba stacji z przekroczeniem stanów ostrzegawczych i alarmowych maleje. Stany alarmowe są przekroczone na dwudziestu jeden stacjach hydrologicznych w dorzeczu Odry, natomiast stany ostrzegawcze na trzynastu stacjach, obejmując dorzecze Odry i innych rzek. Głównie dotyczy to województw dolnośląskiego, lubuskiego i śląskiego, choć stany ostrzegawcze zostały przekroczone także w województwach małopolskim, wielkopolskim i opolskim. W nocy z poniedziałku na wtorek fala powodziowa na Odrze zbliżyła się do Cigacic w województwie lubuskim, gdzie nad ranem poziom wody osiągnął sześćset czterdzieści cztery centymetry przy stanie alarmowym czterysta centymetrów. Dla porównania w dziewięćdziesiątym siódmym roku Odra w tym miejscu miała zaledwie trzydzieści osiem centymetrów więcej. Służby oraz mieszkańcy zabezpieczyli wrażliwe miejsca w Cigacicach i okolicach. W związku z zagrożeniem zielonogórska policja zamknęła drogę Szklarka Radnicka Będów ze względu na możliwość przelewania się wody. Kolejnymi miastami na drodze fali powodziowej są Krosno Odrzańskie i Słubice. Powoli wzrasta także poziom wody w Odrze na terenie województwa zachodniopomorskiego. W tym tygodniu region spodziewa się kulminacji fali powodziowej. W kilku nadodrzańskich miejscowościach takich jak Piasek, Gozdowice, Stary Kostrzyn, Stara Rudnica, Gryfino, Żabnica i Bielinek od kilku dni trwają przygotowania do jej nadejścia. We wtorek rząd ma zająć się specustawą powodziową. Z opisu projektu, który w poniedziałek wieczorem opublikowano w wykazie prac legislacyjnych Rady Ministrów, wynika, że przewidziane są nowe formy wsparcia finansowego dla powodzian. Uproszczone mają zostać także procedury dotyczące inwestycji wodnych realizowanych przez gminy oraz wydawania decyzji środowiskowych w kontekście przeciwdziałania skutkom powodzi. W porządku wtorkowego posiedzenia rządu znajduje się również raport na temat aktualnej sytuacji powodziowej. Kolejne zmiany ustawowe dotyczące odbudowy po klęsce mają zostać zaprezentowane tego samego dnia podczas sztabu kryzysowego we Wrocławiu. Posiedzenie rządu rozpocznie się o godzinie dwunastej w Warszawie. Trwa wstępne szacowanie strat po powodzi.
Według danych Ministerstwa Infrastruktury straty w infrastrukturze wodnej wynoszą trzy i pół miliarda, a zniszczenia dróg i mostów zarządzanych to kolejne półtora miliarda złotych. Koszt naprawy lokalnych i samorządowych dróg może sięgnąć podobnej kwoty. Wicepremier i minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zaznaczył, że konieczne są zmiany w budżecie ze względu na powódź. Podkreślił, że rządowe dwa miliardy złotych przeznaczone na usuwanie skutków powodzi to przede wszystkim środki na bezpośrednią pomoc. W samym województwie dolnośląskim, jak wskazał powołując się na tamtejszego wojewodę, potrzeby wyniosą około pięciu miliardów złotych. Wojewoda opolski Monika Jurek poinformowała, że szacowane straty spowodowane przez powódź w regionie wynoszą dwa miliardy dwieście milionów złotych. Dodała, że front walki z usuwaniem skutków żywiołu obecnie znajduje się w Głuchołazach. W poniedziałek na terenach dotkniętych powodzią ruszyła operacja Feniks, której celem, jak przekazał wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, jest odbudowa infrastruktury, zmniejszenie ryzyka przyszłych powodzi oraz wsparcie dla ludności cywilnej. Do operacji Feniks przeznaczono dwadzieścia sześć tysięcy żołnierzy, z czego co najmniej pięć tysięcy będzie codziennie zaangażowanych w działania. Operacja potrwa do końca roku, a jej koszt wyniesie około stu siedemdziesięciu pięciu milionów złotych. Tragiczne skutki powodzi dotknęły również inne kraje w Europie, w tym Czechy, gdzie odnotowano pięć ofiar śmiertelnych oraz ośmioro zaginionych. Ewakuowano dwadzieścia jeden i pół tysiąca osób, a ponad półtora tysiąca zostało uratowanych przed zalaniem. Polska i Czechy współpracują w walce z powodzią. Polscy saperzy pomagali w Czechach, a czeskie siły wspierały Polskę, udostępniając śmigłowce. W pierwszych dniach po nadejściu fali powodziowej w zalanych miejscowościach Kotliny Kłodzkiej obecność polskiego państwa była znikoma lub wręcz nieodczuwalna. Od lat żyjemy w Polsce C, powiedział jeden z mieszkańców, gdy dziennikarz przemierzał miasta i wsie tego regionu. Jak to możliwe, że dwadzieścia siedem lat po poprzedniej wielkiej powodzi dotknięte żywiołem rejony znów czują się opuszczone przez własne państwo? Pyta Marcin Wyrwał, dziennikarz Onetu. dwudziestego pierwszego września, tydzień po uderzeniu powodzi na Dolnym Śląsku, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera zamieścił swoją ocenę działań polskiego państwa w walce z żywiołem. Trzy z plusem za fazę przygotowawczą, cztery z plusem za bezpośrednią akcję ratowniczą oraz pięć za usuwanie skutków powodzi. Jednak dziennikarz zebrał znacznie gorsze opinie mieszkańców. Pan Paweł Kisielewski, który mieszka w domu tuż przy rzece, opowiedział: już w piątek na dzień przed powodzią dzwoniliśmy do miasta, prosząc o wsparcie wojska, ale powiedziano nam, że wojewoda jeszcze nie podjął decyzji. Decyzja zapadła dopiero w sobotę o godzinie szesnastej, kiedy woda prawie przelewała się przez mur przy domu. Wtedy już nie było czego ratować, relacjonował. Tu, w najwęższym gardle Kotliny Kłodzkiej, nie było straży, policji, nikogo, byliśmy tylko my sami, podsumował pan Paweł. Dodał też, że nie otrzymał żadnych wcześniejszych ostrzeżeń o ewentualnej ewakuacji. Woda zalała cały parter i część pierwszego piętra jego domu.
Byłem tu w dziewięćdziesiątym siódmym roku podczas podobnej powodzi. Tak samo ludzie byli zostawieni sami sobie. Po tylu latach dalej nie wiemy, gdzie woda pójdzie, o której będzie. Nie mieliśmy żadnych informacji. Na tym samym moście spotkałem innego mieszkańca. Było zero organizacji, mówił. Byliśmy na pierwszym piętrze, a sąsiedzi z dołu, którzy stracili wszystko, byli u nas. Nie wiedzieliśmy nic, nie było zasięgu, nie mieliśmy kontaktu ze światem zewnętrznym. Mieszkaniec zalanych terenów opowiedział, jak tragicznie wyglądała jego ewakuacja. W internecie pojawiają się informacje o licznych ofiarach powodzi, jednak premier podczas wczorajszego sztabu kryzysowego w Warszawie przekazał, że jest to sianie dezinformacji.
Ponieważ w sieci pojawia się dużo spekulacji, a, a właściwie takiej zwykłej czarnej propagandy i dezinformacji na temat y, dużej ilości ukrywanych przez władze lokalne czy centralne zabitych w czasie powodzi. To, to jest bardzo dewastujące też. Y, y, no wiecie, jak się ludzie muszą czuć, kiedy, y, kiedy słyszą tego typu y, właśnie y, fejki. Przecież nikt nie ma czasu, ani szczególnie tam na miejscu, na weryfikowanie tych informacji. Bardzo proszę, szczególnie media, i żeby respektowały informacje, które są autoryzowane przez policję, szczególnie dotyczące tych najbardziej dramatycznego wymiaru jakby klęski żywiołowej, jakim, jakim są bez wątpienia ofiary. Jeśli dobrze zrozumiałem, panie komendancie, nadal mamy do czynienia z siedmioma ofiarami śmiertelnymi, jeśli chodzi o całą powódź, i z jedną osobą poszukiwaną. To sianie paniki, nie, już ja pomijam kto i dlaczego to robi, ale to jest naprawdę ciężki grzech. No to, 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 to jest i, i to bardzo szkodzi i akcji pomocowej, budowie zaufania do służb i, i, i w ogóle atmosferze, która i tak jest ciężka tam na miejscu, gdzie do tych dramatów doszło.
Na konferencji prasowej w poniedziałek po południu wiceminister podkreślił, że obecnie intensywnie szacowane są straty, jakie rolnicy ponieśli w wyniku powodzi. Z najnowszych danych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej wynika, że zalanych jest aż osiemdziesiąt tysięcy hektarów użytków rolnych, mimo wcześniejszych informacji o sześćdziesięciu ośmiu tysiącach hektarów. Nowak zapewnił, że wszyscy poszkodowani otrzymają rekompensaty za utracone plony, produkty przechowywane w magazynach oraz za rekultywację zalanych gruntów. Przewidziane są również rekompensaty dla pszczelarzy i właścicieli stanów rybnych. Chodzi o to, żeby jak najszybciej przywrócić potencjał zalanych obszarów rolnych, powiedział. Wiceminister Stefan Krajewski zapowiedział również jak najszybsze rozpoczęcie wypłat bezpośrednich dla rolników przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Możemy zmienić kryteria naboru, aby w pierwszej kolejności zaliczki otrzymały osoby, które straciły najwięcej na skutek powodzi, zaznaczył. Dodał, że resort przygotowuje działania pomocowe w ramach jednego kompleksowego programu, który zostanie zgłoszony do notyfikacji Komisji Europejskiej. Poinformował, że pieniądze na wsparcie rolników będą pochodziły zarówno z budżetu krajowego, jak i z funduszy unijnych. Obecnie minister rolnictwa Czesław Siekierski prowadzi w tej sprawie rozmowy w Brukseli, dodał. Duże zniszczenia powódź wyrządziła także w mniejszych miejscowościach na Dolnym Śląsku. Trwa sprzątanie i szacowanie strat między innymi w Trzebieszowicach i Ołdrzychowicach Kłodzkich. Mieszkańcy wsi Radochów również ucierpieli, a wiele domów jest zrujnowanych, co sprawia, że ich osuszanie potrwa wiele tygodni. W regionie potrzeba rąk do pracy. Sołtys Ołdrzychowic Kłodzkich Piotr Smułka powiedział, że wieś ma położenie łańcuchowe przez cztery kilometry wzdłuż rzeki. Rolnicy podkreślają, że odbudowa potrwa lata, jeśli w ogóle będzie co odbudowywać.
Pola są zniszczone. Wierzchnia warstwa gleby została zmyta i zostało samo podłoże kamieniste. Niektóre pola są zdewastowane i odbudowa tych pól to, to będą lata, o ile da się je odbudować.
U nas w wyniku powodzi ucierpiało osiemdziesiąt procent gospodarstw. Skala zniszczeń jest największa w porównaniu do sąsiednich miejscowości. To prawdziwy dramat, podkreślił sołtys. Mamy punkt przy remizie, gdzie staramy się koordynować pomoc. Na szczęście wszystkie drogi są już przejezdne, chociaż brakuje mostów i kilku ulic, które porwała woda, dodał. Osoby, które mieszkają w pobliżu samej drogi, gdzie płynęła rwąca rzeka, zostały zalane po same sufity i muszą się ewakuować. Wszystko tam jest zawilgocone i zapleśniałe. Na szczęście jest ciepło, ale szybko robi się ciemno i zimno, relacjonował Smułka. Dziś rano były tylko dwa stopnie. Ludzie potrzebują kołder. Jakoś sobie radzą mieszkać stłoczeni u sąsiadów na górze. Gmina zapewniła niektórym tymczasowe miejsca w szkołach. Wielu mieszkańców nadal nie ma prądu, a we wsi brakuje bieżącej wody. W Trzebieszowicach zniszczenia są także bardzo duże. Jednak więcej domów znajduje się dalej od rzeki, więc woda rozlała się głównie po polach. Minister rolnictwa Czesław Siekierski odwiedził rolnika, który zmaga się z obowiązkiem zapłaty odszkodowania za uciążliwe zapachy pochodzące z chlewni. Szef resortu zadeklarował wsparcie dla hodowcy i podkreślił, że konieczne jest opracowanie regulacji, które umożliwią prowadzenie działalności rolniczej. Producent trzody chlewnej Szymon Kluka stanął w obliczu trudnej sytuacji. Działka sąsiadująca z jego gospodarstwem została zakupiona przez mieszkańców dużego miasta, którzy doskonale zdawali sobie sprawę, że w okolicy funkcjonuje gospodarstwo zajmujące się niewielką produkcją trzody chlewnej. Po wybudowaniu nowego, okazałego domu, nowi sąsiedzi zaczęli próbować podważać dokumenty oraz pozwolenie na budowę chlewni.
Wcześniej, zanim się wprowadzili, korzystali z pomocy Szymona Kluki przy budowie swojego domu, uzyskując od niego dostęp do prądu. Jednak po pewnym czasie zaczęli w sądach administracyjnych kwestionować legalność jego chlewni. Sąsiedzi zarzucają nam uciążliwość, ale my żyjemy na wsi od pokoleń. To nie ja z trzodą chlewną przeprowadziłem się do miasta, tylko oni przyjechali z Łodzi, będąc w pełni świadomymi istnienia chlewni. Budując swoją posiadłość, mieli też wiedzę, że prowadzę działalność rolniczą oraz że w naszej miejscowości obowiązuje plan zagospodarowania przestrzennego, który pozwala zarówno na zabudowę jednorodzinną, jak i zagrodową oraz na budynki inwentarskie. Sąd zasądził sąsiadom małżeństwa po trzydzieści tysięcy złotych, a producent trzody chlewnej musi ponieść dodatkowe koszty sądowe, które są wysokie, ponieważ sporządzono kilka opinii biegłych, a także naliczone odsetki od dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy złożono pozew. Łączna kwota może sięgnąć nawet stu dwudziestu tysięcy. Rolnik jest załamany, ponieważ wypłata takich środków może doprowadzić jego gospodarstwo na skraj bankructwa. Środowisko rolnicze jest oburzone uzasadnieniem wyroku, w którym sąd stwierdził, że nie ma znaczenia fakt, iż chlewnia jest zgodna z prawem i spełnia przepisy sanitarne oraz przyrodnicze. Choć jest legalna, sąd uznał, że trzeba uwzględnić odczucia sąsiadów. Wyrok ten budzi niepokój w branży rolniczej. Choć w Polsce nie obowiązuje system precedensów sądowych, rolnicy obawiają się, że może to prowadzić do wzrostu liczby podobnych spraw trafiających do sądów. Minister rolnictwa Czesław Siekierski zaznaczył, że ministerstwo nie może udzielać bezpośredniej pomocy jako urząd publiczny, ale zaproponował zorganizowanie zbiórki na wynajęcie renomowanej kancelarii prawnej. Dodał, że rozpoczną się prace nad przepisami, które gwarantowałyby prawo do prowadzenia działalności rolniczej na obszarach wiejskich.
Mojego gospodarstwa we wsi. Obiektem problemowym jest tutaj ten budynek z tyłu, co kawałek zielonego widzimy. Produkuje tam trzodę chlewną w ilości trzystu sześćdziesięciu sztuk.
A cykl zamknięty, jak to jest?
Cykl otwarty.
Mhm.
Jest to trzydzieści siedem i osiem dziesiątych D J P, tak, który to jest ten współczynnik, który, który przelicza wszystkie zwierzęta gospodarskie do jednego mianownika. Jest tu plan zagospodarowania przestrzennego, to pewnie burmistrz się lepiej wypomni, wypowie, który poz-, pozwala tutaj hodować trzodę w ilości zagrodowej do pięćdziesięciu D J P. No to jeśli chodzi o produkcję, w zasadzie wszystko.
Gospodarstwo pana od, od, od jakiego czasu tu jest?
Nie wiem, od pytania powiedzieć, od jakiego czasu dziadek gospodarzył, ojciec gospodarzył, wcześniej pewnie też jakieś tam na pewno, może pradziadek, już tak daleko to nie pamiętam, na pewno, na pewno może to ich setki lat.
Damian Murawiec z Ruchu Młodych Farmerów poinformował o specjalnej zbiórce na poszkodowanego rolnika.
Dzień dobry. Dzisiaj powracamy do sprawy pana Szymona Kluki, hodowcy trzody chlewnej, który został ukarany za to, że po prostu prowadzi produkcję rolną.
Z uwagi na fakt, że pan Szymon przegrał już w sądzie drugiej instancji, wyrok jest prawomocny i otrzymał do zapłaty bardzo wysoką karę wraz z odsetkami za te kilka lat batalii sądowej, a także z, ze wszystkimi kosztami sądowymi. Dlatego kwota, na którą założyliśmy zrzutkę, wynosi łącznie sto dwadzieścia tysięcy. Zrzutka została założona przez rolników, żeby pomóc panu Szymonowi zapłacić tą karę i żebyśmy tutaj pokazali kolejny raz, jako rolnicy czy jako społeczeństwo, tą solidarność. Liczymy jeszcze na to, że zostanie złożona skarga kasacyjna. Jednak, żeby zabezpieczyć pana Szymona przed tym, że dostanie wezwanie do zapłaty, które bardzo szybko będzie musiał uiścić, dlatego założyliśmy zrzutkę. Proszę, proszę was państwo, żebyście wpłacali. Pomóżmy panu Szymonowi, ponieważ niczym nie zawinił. Prowadzi po prostu produkcję rolną, hoduje świnie.
Rolnik Guzik pokazał, jak wygląda jego początek sezonu.
Dosiewamy rzepak metodą rzutową, bo nam tutaj wygniło z pół hektara. Nie wiem, czy coś z tego będzie, raczej, raczej szanse takie sobie. A jeszcze bardziej nie wiem, czy coś w ogóle leci, bo ten rzepaczek to też tak ciężko ustawić. A coś tam mu było. No tutaj tak coś żyje, ale ach, raczej będzie tutaj kukurydza, nie no. Ale próbę trzeba podjąć, bo to niewiele kosztuje, a może dać jakiś efekt. Aczkolwiek, no tu już żyje, tylko korzenie mu zgniły i teraz zanim on puści korzenie, to jest taki bladziuchny, czerwono-fioletowy. Tej wody nie ma gdzie spuścić, bo poziomy nie pozwalają. I tak wygląda kolejny sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Tak się, tak się cholera jasna zaczyna. No, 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 można się pożygać.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o sprawie Szymona Kluki. Dlaczego pomimo spełnienia wymagań prawnych sąd wydał wyrok na jego niekorzyść? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.